Korzystając z okazji, że mam do dyspozycji Yaesu F T osiem dziewięć siedem wraz ze skrzynką antenową dedykowaną do tego modelu, postaram się przybliżyć to urządzenie troszkę bliżej. Miałem już okazję je pokazać razem w porównaniu z F T osiem pięć siedem. Można by powiedzieć, że bardzo podobne urządzenia zbudowane na tej samej płycie, na tej samej elektronice, różniące się nieco obudową, no i oczywiście wyświetlaczem plus elementami sterującymi. Charakterystycznym elementem centralnym jest dość duża gałka strojenia, oczywiście elegancko ułożyskowana, pracuje wyśmienicie. Obok tej gałki widzimy dwa światełka, kontrolki do baterii A i baterii B. Pod spodem widzimy cztery przyciski funkcyjne A, B, C oraz F. Pod przyciskami widzimy po lewej stronie gniazdo mikrofonowe na wtyczkę R J czterdzieści pięć, potocznie zwaną ethernetową, gniazdo y, słuchawkowe oraz niebieski y, przycisk Power. Po prawej stronie u góry widzimy trzy przyciski. Pierwszy to jest V przez M, czyli zmieniamy V F O i zapisane komórki pamięci. Przycisk Home do włączania naszego kanału domowego i trzeci przycisk D S P. Jest to przycisk do załączenia i wyłączenia D S P, które oczywiście to urządzenie już jest wyposażone. Pod nim oczywiście przycisk Mode, zmieniamy tryby pracy A M, F M, L S B, U S B, C W. Oczywiście dostępna jest również e, emisja e, pakietowa. Możemy również przełączyć odpowiednio w tryb do pracy emisjami cyfrowymi. Pod nimi jest zmiany, y, zmiany częstotliwości, zmiany pasm, przycisk band, oczywiście góra, dół. Przypomnijmy, że urządzenie pracuje od jeden przecinek osiem do czterystu czterdziestu megaherców. Obok niego po prawej stronie gałka uniwersalna do zmiany pamięci, zmiany menu oraz szybkiego przestrajania V F O. Na, do, na samym dole od prawej strony mamy pokrętło, gałkę do dostrajania. Po lewej stronie mamy pokrętło dwufunkcyjne, czyli funkcja górna to jest regulacja głośności, funkcja dolna to jest R F gain i squelch. Na tylnej ściance widzimy od lewej strony gniazdo zasilania, następnie mamy śrubę do uziemienia. Obok niej jest gniazdo C A T linear, czyli możemy tam podłączyć albo zewnętrzną skrzynkę antenową, zewnętrzną antenę A T A sto, ewentualnie komputer. Obok niego jest złącze A C C do sterowania zewnętrznym wzmacniaczem mocy, złącze K do klucza, Extended Speaker, czyli zewnętrzny głośnik, pod nim elegancko oznaczone gniazdo U C jeden do K F U i gniazdo N do U K F U.
Na boku urządzenia mamy zamontowaną skrzynkę antenową F C trzydzieści. Połączymy ją za chwilę takim przewodem z wyjściem C A T Linear. Na stronie Darka S P siedem D P T można opisać, przeczytać opis, jak wyprowadzić sobie drugie złącze C A T z tego urządzenia, ponieważ jest ono na płycie zamontowane i wystarczy tylko odpowiednie wyprowadzenia zrobić, żeby po prostu mieć dwa złącza C A T, na przykład jedno do skrzynki, drugie do sterowania komputerem. Transceiver podłączamy zwykłym przewodzikiem U C jeden, który również jest w zestawie i w tym momencie mamy już podłączoną fizycznie skrzynkę antenową. Jeszcze dodatkowo wystarczy skonfigurować w urządzeniu właśnie to złącze C A T, tak żeby obsługiwały skrzynkę. No i to jest wszystko, całe automatyczne strojenie. Z tego gniazda teraz korzystamy do podłączenia anten K F-owych. Pod spodem urządzenia mamy taką pokrywę zamontowaną trzema śrubami. Zdejmując tą pokrywę, pojawi nam się miejsce na zainstalowanie dwóch dodatkowych baterii. Również na stronie Darka S P siedem D P T jest opisany pięknie interfejs, który idealnie mieści się właśnie w miejsce po baterii, także zachęcam do lektury. Podłączyliśmy zasilanie, uruchamiamy urządzenie. Tutaj jest wyświetlacz w kolorze czerwonym. Oczywiście można go sobie w menu zmienić, ten kolor wyświetlania, podświetlenia. Można również uzależnić go od na przykład poziomu sygnału, ale o tych funkcjach nie będę mówił, mówiłem to w poprzedniej prezentacji. <clears throat> Są one również opisane w instrukcji. Trochę bliżej właśnie tutaj ustawiłem teraz to, żeby pokazać, jak wygląda wyświetlacz. Przełączamy teraz pasma poszczególne, zmieniamy tryby pracy. Także jest chwila na to, żeby popatrzeć, co na tym wyświetlaczu nam się pojawia. W prawym górnym rogu widzimy informację, że mamy podłączony tuner antenowy, plus informację, że dwanaście i cztery wolta jest z zasilacza podłączone. Przyjrzyjmy się, jak pracuje automatyczna skrzynka antenowa, czy obsługa jest bardzo skomplikowana. Ja do urządzenia podłączam sztuczne obciążenie, bo akurat tutaj w tym pomieszczeniu, gdzie robię ten test, to nie mam żadnej anteny, no ale sztuczne obciążenie już nam pozwoli na to, żeby tą skrzynkę e, uruchomić. E, przełączamy przyciski funkcyjne pod wyświetlaczem w tryb właśnie obsługi skrzynki antenowej. E, mamy pod przyciskiem A e, opcję Tune, czyli strojenie. Przytrzymujemy ten przycisk troszkę dłużej. O, załączone zostanie nadawanie i pojawia się e, informacja wait w prawym górnym rogu, że czekamy na strojenie skrzynki. W tym momencie słyszymy oczywiście klapanie tych przekaźników, które są zainstalowane w skrzynce, ale że ja dodaję teraz dźwięk, to, to tego backgroundu nie ma, bo tam jest strasznie, to wszystko byłoby zaszumione. Tak więc obsługa jest no bajecznie prosta. Podczas zmiany pasma automatycznie nam się skrzynka prze, przełącza na te, na te pasmo, na którym jest akurat transceiver ustawiony, także naprawdę polecam takie, te, takie rozwiązanie jak automatyczna skrzynka antenowa.
No każdemu, który pracuje na wielu pasmach i nie do końca e, anteną taką szerokopasmową. Zmiana funkcji tych klawiszy funkcyjnych pod wyświetlaczem następuje poprzez przyciśnięcie tego klawisza F z boku, a następnie uniwersalną gałką po prawej stronie, to teraz pokazuję, zmieniamy funkcje przypisane do poszczególnych przycisków A, B lub C. Przyciskiem D S P automatycznie uruchamiamy funkcję D S P w urządzeniu i automatycznie również pod przyciski funkcyjne mamy podpięte funkcję sterowania tym D S P. W tym momencie jesteśmy w Noise Reduction Level. Ja pokażę pokrótce menu konfiguracyjne tego urządzenia. Tą gałką uniwersalną zmieniamy pozycję menu. Widać w prawym górnym rogu numer tego menu. W lewym mamy informację u góry, że jesteśmy w menu mode, a pod spodem opis funkcji, którą akurat żeśmy wybrali. Zmiany wartości wybranej funkcji następuje poprzez pokręcenie tą dużą gałką strojenia. Ja w tej chwili nie będę opisywał tych wszystkich pozycji w menu, bo one są doskonale opisane w instrukcji. Instrukcje mamy i po polsku, i po angielsku, dostępne w internecie, także każdy, kto będzie zainteresowany dokładnym, e, dokładnym spisem tych funkcji, na pewno znajdzie to w dokumentacji, bez sensu, żebym ja się tutaj teraz produkował. Także ja tak na szybko przelecę po tych wszystkich funkcjach, żeby sobie tylko tak na własne oko zobaczyć, jak to wygląda i jak się to wszystko konfiguruje. Generalnie konfiguracja jest bardzo prosta. Mamy troszkę mało przycisków, ale, ale można korzystać na przykład z zewnętrznego programowania. Na przykład Ham Radio Deluxe, on wtedy pozwala nam na sterowanie większą ilością funkcji bez wchodzenia właśnie w takie menu konfiguracyjne. Niestety urządzenie jest kompaktowe, przystosowane do pracy z bateriami, no także niestety ten przedni panel jest ubogi w przyciski, ale to coś jest za coś. Albo chcemy mieć dużego kolosa, którego raczej ze sobą nie będziemy targać, albo super uniwersalne urządzenie, które będzie nam pracowało w zasadzie w każdych warunkach. Transceiver jest wyposażony w taki oto właśnie mikrofon. To jest Yaesu model M H trzydzieści jeden. W sumie pozwala na przełączenie dwóch rodzajów modulacji, rodzaju tonu. Ma trzy przyciski, góra, dół i przycisk fast, czyli możemy sobie zmieniać kanały, jeśli chodzi o komórki pamięci, ewentualnie przystrajać sobie e, częstotliwości w radiu przy użyciu tych przycisków. Dostępny jest oczywiście mm, przez firmę Yaesu inny mikrofon, który pełną funkcjonalność radia nam e, pozwala osiągnąć, także też warto nad takim rozwiązaniem pomyśleć. Generalnie urządzenie już jest znane na naszym rynku od dość długiego czasu, ma swoich przeciwników i zwolenników, jak zresztą każde inne urządzenie.
No, moim zdaniem bardzo fajny kombajn, szczególnie w połączeniu z automatyczną skrzynką antenową, naprawdę daje duże zadowolenie z pracy, dużą uniwersalność, stosunkowo kompaktowy, nie zajmuje dużo miejsca na biurku. Ja jestem generalnie na tak.